Robię Q and A part nie wiem które. Czemu Gacha Club? Bo lubię Gacha Club. Pytanie do Q and A. Dlaczego ósmego marca na ulicy Konwaliowej we Wrocławiu o godzinie trzynastej czterdzieści dziewięć i trzydzieści sześć sekund i dwadzieścia cztery setne włamałaś mi się do domu i ukradłaś mi sześć paczek Doritosów pod przykrywką czer- czerwonego muchomora? I czy mnie pozdrowisz? Panie policjancie, to nie byłam ja. To był ktoś inny. I pozdrawiam cię, Kate. Pytanie od Orian, czy tęsknisz za B S P? Czy lubisz oglądać innych youtuberów? Czy mnie lubisz? Jak chodzi o stare B S P, to tęsknię, fakt. Oglądam innych youtuberów i lubię ciebie, pozdrów siarkę. Pizza czy kebab? Kto jest twoją ulubioną B F F? Jaki jest twój ulubiony youtuber? Czy skasujesz YouTube, X D D, Roblox czy Minecraft? Masz chłopaka? Masz kota, psa, kuchnia, kebab? Polecasz moją grupę na M S czy? Kuchnia z tego nic nie przebije, ani żaden kebab, ani pizza. Mam ulubioną B F F, jest to Paulinka. Jaki jest twój ulubiony youtuber? A mój ulubiony youtuber to jest Pokój Wytrzeźwień. Nie skasuję YouTube'a. Ym, ciężko mi wybrać czy Roblox czy Minecraft, bo lubię to i to. Chłopaka nie mam. Mam psa i kota. Kot się nazywa Niko, pies Daisy. Kuchnia kebaba. Ym, no, Rusty po prostu. Polecasz moją grupę? Tak, polecam. Dziesiątka trzy to nie mam pojęcia. Jak się nazywasz? I wiem, że na pewno nie Jogobella. Czy tęsknisz za B S P? Czy mnie pozdrowisz? Czy tolerujesz L G B T? Jaka gra to twoja ulubiona? Co lubisz pić? Czy mogę być twoją B F F X D D D? Moje imię to Tajemnica Narodu. Tęsknię za B S P. Pozdrawiam ciebie, Marta Budnik. Toleruję L G B T. Ciężko mi wybrać, mam dużo gier ulubionych. Lubię pić kawę. I w zależności, y, czy mamy podobne gusta, można, można, można tak powiedzieć, mogę zostać twoją B F F. Czemu nie pokażesz twarzy? Ja już pokazałam twarz swoją. Uwaga, bonusowa odpowiedź. Jakby Polska nie miała do zaoferowania piosenki w klimatach tych wcześniejszych. A no tak, przecież mogłam dać.
Pieski małe dwa.